Za dużo.
Przepraszam. Uważaj, kiedy będziesz prać tę koszulę, to czysty jedwab. No to gdzie się wszyscy podzieli? I co to za mina? Cieplej mnie przyjęli na zjeździe budowniczych iglo. Chłodem wieje w tej waszej chałupie. To może chociaż daj mi coś do picia.
Wkładaj to!
Prezencik? Jak miło. Chyba nawet uroniłem łzę. Chociaż mam mokrą twarz, więc trudno powiedzieć.
Śpisz tutaj!
Dzięki, Nicole. Tylko powiem ci jeszcze... Raczej nie powiem. Ej, no, cześć! Chyba śpimy razem. Fajne tatuaże. Co to jest?
Podobizna mojej dziewczyny czeka na mnie.
Super wygląda. No a tutaj?
Jednorożec walczący z drugim, co znaczy, że zawsze broni kumpli.
A tutaj?
To lew z kijem baseballowym, żeby nikt lepiej ze mną nie zadzierał.
Wygląda trochę jak zadek w peruce grający na oboju.
Naprawdę?
Tak.
Raczej trudno rysować na własnych plecach, wiesz?
O, dlaczego tutaj wszyscy są tacy spięci? I co jemu się stało?
Z nim lepiej nie zadzierać. Należałoby go raczej izolować, jeśli kumasz, o co biega.
Ciebie też.
A, mnie też uważasz za niebezpiecznego? Dzięki!
To chyba się położę.
Hej! Górna miejscówka jest moja!
A co to jest?
Szampon w skarpecie. Nie mogłem znaleźć mydła.
Ach, wszystko jedno, dobranoc.
Cześć, tato. Jak się trzymasz? Pierwsza noc w nowym miejscu jest najtrudniejsza, ale nic się nie martw, jestem z tobą.
Gasić światła! Wstawać, robaczki!
Au!
Szybciej, tato, nie chcesz wiedzieć, jakie są kary za spóźnienie. Zresztą twoja kolej opróżnić wiadro.
Wreszcie trochę spokoju.
Tato, my się tu wszyscy razem kąpiemy. Umyjesz mi plecy?
Jasne.
Dzięki.
Co na śniadanie, kochana? Gofry? Grzanki? Owoce? Nie wygląda dobrze, ale pewnie smakuje. Nie. Nie, żeby mi zależało, ale nie będziesz z nami jadła?
Ja nie jadam z wami, bo was nie lubię. Nawet was nie chcę widywać, jeśli nie muszę.
No, chyba się do mnie przekonuje. Mogę usiąść na tym krześle?
Nie!
Trudno. Chyba jednak straciłem apetyt.
Dzięki, tato.
Czy to nie jest niebezpieczne dla dzieciaka z tylko jednym palcem?
Staraj się unikać jego wzroku.
Dlaczego?
Chyba jesteśmy jednak dla niego za ostrzy.
A niby dlaczego?
Znam swojego tatę. Zauważyłem subtelny smutek w jego oczach.
Zostaw to mnie. Psst, zabrałem ciastka ze stołówki. Chcesz jedno?
Naprawdę?
Jasne, trzymaj.
Dzięki, do zobaczenia.
Jeszcze nie skończyłem.
Czyli, że co?
Podejrzany towar!
Marsz do karceru!
Dlaczego wy mi to robicie? Wypuśćcie mnie! Niech mnie ktoś stąd wypuści!
Okej, panie Watterson. Słyszałam, że się pan skarży na panujące tu zwyczaje.
Pewnie, że tak. Oblali mnie wodą, karmią byle czym, nie dają spać i patrzą na mnie, jakbym był dziwakiem. Obrazili mnie, zabrali ubranie, zamknęli tutaj i tym razem nawet nie zostawili wiadra. Zaraz zabrakło mi palców. Nawet tyle nie wystarczy, żeby policzyć to, co mi zrobili. Hej, ty tam rysujesz?
Tak, ciebie, jak przygrywasz na maleńkich skrzypcach. Ładne? Ja prowadzę placówkę resocjalizacyjną, nie przedszkole dla marzących się dzieci.
Zaraz, zaraz. Proszę czterolatkę, żeby mnie wypuściła z szopy, kiedy sam mogę z niej wyjść?
A ty dokąd się wybierasz?
Richard, żyjesz w dziwacznej rodzinie. W tym domu jest jak w więzieniu. Wynoszę się.
A, czekaj, narada rodzinna. Słuchajcie, istnieje małe prawdopodobieństwo, że jednak nasz plan się powodzi!
Dobra robota!
Nigdzie nie pójdziesz, Watterson!
Ach tak?
Za mocno?
Nie!
O, moja głowa. No, już chyba gorzej być nie może. O.